sześćdziesiąt trzy dni gniewu to historia ludzi. Ludzi, którzy wzięli udział w powstaniu, bardzo wielu z nich chcąc, nie chcąc, wielu z wyboru, wielu z nadziei, wielu z ambicji, wielu z patriotyzmu. Opowiadamy tę historię od tyłu po to, żeby nam było łatwiej dzisiaj zrozumieć, jak łatwo od takiego hura optymizmu na początku dojść do klęski, ale też po to, żebyśmy łatwiej zrozumieli naszych bohaterów, żeby łatwiej nam się było z nimi utożsamić, łatwiej było, a trudniej było się pogodzić z ich śmiercią, z ich kalectwem, z ich rozczarowaniem. Mam nadzieję, że ten spektakl pomoże nam zrozumieć, że niewiele dzisiaj mentalnie, emocjonalnie różnimy się od ludzi, którzy mieszkali w tym samym mieście te sześćdziesiąt parę lat temu i brali udział w powstaniu.